Dlaczego do szkoły trzeba wstawać tak wcześnie? Czemu lekcje nie mogą być po obiedzie? Marta, wstawaj, bo spóźnisz się do szkoły. Znowu do późna oglądałaś telewizję. A ja ci mówiłam, żebyś położyła się wcześniej spać. Mamo, jeszcze 5 minut, jestem śpiąca. Znam to twoje 5 minut, potem znowu spóźnisz się do szkoły. Dobra, wstaję. Jak dobrze, moja ulubiona kanapka i herbatka. Może zrobić ci kanapki do szkoły? Nie, mamo, już 100 razy ci mówiłam, że wszyscy w szkole będą się ze mnie śmiać. Nikt nie będzie się z ciebie śmiał. Co ty wymyślasz? Będą, chodzę do szkoły i wiem. Lepiej daj mi trochę pieniędzy na herbatę i bułeczkę. Dobrze, położę pieniądze obok kluczy. Dzięki, mamo. Marta, znowu siedziałaś całą noc w telefonie. Będę ci go zabierać na noc. Nie, mamo, tylko słuchałam muzyki. Mogę pospać jeszcze 5 minut? Tylko 5 minut. Wszystko, co lubisz. Owsianka z mlekiem bez laktozy i herbata bezkofeinowa. Dzięki, mamo. Jedz i odłóż telefon chociaż na minutę. Mamo, są nowe posty. Muszę o czymś porozmawiać z przyjaciółmi w szkole. No dobra. Mamo, przy okazji, a przygotowałaś mi lunchboxa? A nie możesz kupić jedzenia w szkole? Mamo, żartujesz sobie? W szkole jest sam gluten i cukier. Ja tego nie jem. Dobrze, zaraz coś szybko przygotuję. Mamo, jesteś najlepsza. Tak bardzo chcę założyć mój nowy sweter i dżinsy. Moi koledzy będą mi zazdrościć. Ale na pewno oberwie mi się od nauczycielki. Dzisiaj w szkole będzie kontrola i kazali założyć białą bluzkę i czarne spodnie. Ech, nie obchodzi mnie nauczycielka. Dzisiaj będę najbardziej stylowa. Trochę kłuję, ale to nic. Zniosę to dla piękna. Jaki look dzisiaj wybrać? Może to? Chociaż Barbie nie jest już modna. Może założę to i jeszcze perukę. Będę jak Wednesday. Nie, Wednesday jest już przestarzała. Tak, to nosiłam tydzień temu. O, to jest idealne.
Tak, dzisiaj mamy algebrę, angielski, geografię i literatura. Potrzebujemy też zeszytów i długopisów. Mieliśmy nosić książki na zmianę z Leo, ale on pewnie zapomni i oboje zostaniemy bez. Mam nadzieję, że uda mi się dotrzeć do szkoły bez załamania. Książki są, zeszytów nie biorę, będę pisał na tablecie. Jest troszkę za lekkie. Dobra, dodam parę zeszytów. Niech nauczyciel się cieszy.
Marta, wyjdź! Marta! Ginny, możesz być ciszej? Sąsiedzi mnie ochrzanią. Jeśli będę ciszej, to mnie nie usłyszysz. Ech, fajnie było mieć telefon w kieszeni. Oj, Marta, nigdy nie będzie takich rzeczy. Wychodź już. Halo, Marta, jestem pod twoim domem. Wyjdź! Cześć, Ginny, chodźmy. Ile tutaj jest jeszcze tych zeszytów? Jakby końca nie było. Och, kiedy wynajdą automatyczny sprawdzacz zeszytów? Ugh. Ugh. Może powinnam pracować w magazynie, a nie zostawać nauczycielką. Dzień dobry, sprawdziła pani już nasze sprawdziany? Jeszcze nie zdążyłam, jest was wielu, a ja tylko jedna. Miejcie sumienie. Jak zawsze. Nigdy nie sprawdza pani testów na czas. Jeśli jesteś taka mądra, to pierwsza dzisiaj będziesz odpowiadać. Też nie odrobiłam pracy domowej. A to dlaczego? Chcesz dostać złą ocenę? Trochę sumienia, mam dużo pracy domowej, a jestem jedna. Co za bezczelna uczennica. Okej, teraz czat GPT przygotuje testy dla uczniów, a ja będę mogła odpocząć. Jak dobrze coś takiego istnieje. Dzień dobry. Wszyscy wysłali mi pracę domową e-mailem. I tak, mamy dzisiaj sprawdzian, więc wszyscy chodźmy do pracowni komputerowej.
Tak, królowa Wiktoria urodziła się w 1890 roku. Dobra, jedna strona już jest, zostało jeszcze 19. Trzeba było zrobić to wcześniej. Teraz będę musiała zarwać noc, żeby skończyć ten esej. Marta, śpisz? Marta! A, co? Nauczycielka zaraz przyjdzie, a ty tu śpisz. Całą noc pisałam to głupie, 19-stronicowe wypracowanie. A ty je masz? Już od dawna. Poszłam do biblioteki z wyprzedzeniem i wypożyczyłam książki. Pisałam to 3 dni. Pod koniec wszystkie litery już zaczęły mi się przesuwać. Mam nadzieję, że nauczycielka nie będzie za to zła. Oczywiście, że będzie. Obniży ci ocenę.
Cześć dziewczyny, o czym rozmawiacie?
Omawiamy esej.
O kurczę, referat, zapomniałem, grałem wczoraj cały dzień w piłkę.
Mam przeczucie, że dostaniesz jedynkę prosto do dzienniczka.
Macie może książkę?
Ja mam, ale ona cię nie uratuje.
Daj mi proszę, napiszę chociaż coś, żeby nie dostać dwójki.
Masz. Tylko nawet nie myśl o rysowaniu w tym. Muszę to jeszcze oddać do biblioteki.
Mhm.
Ludzie, napisaliście referaty? Oczywiście, przygotowałam prezentację i wysłałam ją nauczycielce. A ja to wydrukowałam.
Wydrukowałaś to, co my jesteśmy w epoce kamienia? Równie dobrze mogłaś napisać to na papirusie.
A ty coś przygotowałeś?
Oczywiście poprosiłem ChatGPT, żeby przygotował streszczenie i wysłałem nauczycielce.
Przeczytałeś to chociaż?
Nie, po co? Czat jest mądry, wie wszystko lepiej ode mnie.
Tłumaczę z języka angielskiego, więc niektóre słowa mogą nie pasować do znaczenia. Nauczycielka od razu zrozumie, że ty tego nie napisałeś.
Myślicie?
Jestem pewna. Moja klasa powiedziała mi, że od razu wystawia za coś takiego jedynkę.
Od razu dwójkę? Kurczę, może mogę to jakoś anulować, muszę to naprawić.
Do rozpoczęcia lekcji pozostało 5 minut. Powodzenia! I tak, ludzie są zatem istotami niezwykle społecznymi, które mają tendencję do życia w złożonych strukturach społecznych, składających się z wielu współpracujących i rywalizujących ze sobą grup o różnej wielkości. Od rodzin po państwa. Konsekwencją różnorodnych interakcji społecznych między ludźmi było pojawienie się norm i wartości społecznych, a także rytuałów, języków i innych przejawów kultury materialnej i niematerialnej w społeczeństwie. Po przeanalizowaniu wielu różnych czynników i rozważeniu wszystkich możliwych wyjaśnień, zespół ekspertów doszedł do następujących wniosków. Rozwiązaniem jest interpretacja znaków społeczeństwa na płaszczyźnie wielu poziomów. Każdą jednostkę można badać pod wieloma różnymi względami. Eksperci wskazują kilka różnych.
Można powiedzieć, że jednostka była przedstawiana w kulturze na wiele sposobów. Na jej interpretację wpływa historia, jak i obręb kulturalny. <laughs> Marta, nie rozumiem. Co cię tak śmieszy? Powiedz nam, też się pośmiejemy. Nic. Zaraz przeczytamy. Dzisiejsza lekcja jest taka nudna, że lepiej spójrz na okropną fryzurę nauczycielki. <gasps> A więc to tak! Zero szacunku! Przepraszamy, to nie o to chodziło. To idzie do dyrektora! Razem z wami! Zobaczymy, co powiedzą wasi rodzice. Idziemy! Szybko, szybko!
Ta, dziewczyny, już po was.
Teraz znajdę dla was wykład na YouTubie, a wy go posłuchacie. <laughs> Ej, co to za śmiech na lekcji? Opa! I tym się zajmujecie. Piszecie do siebie SMS-y. Nie! Odblokuj telefon. Wszyscy razem się pośmiejemy. Nie będę pani pokazywać moich prywatnych korespondencji. Co za bezczelność! Ginny, używanie telefonu podczas lekcji jest zabronione. A teraz on będzie u mnie. A co jak mama do mnie zadzwoni w bardzo pilnej sprawie? Nie ma pani prawa zabierać moich rzeczy osobistych. Spójrzcie, jacy jesteście mądrzy. Lepiej niech pani odda mi telefon, inaczej mogę zadzwonić na policję. Jeszcze czegoś takiego nie było, żeby nauczycielom grożono. Max, co tam masz? Liściki miłosne?
To nie są żadne liściki.
Aha. A to co, ściągi?
Może krzykniesz jeszcze głośniej, żeby nauczycielka usłyszała?
Kurczę, dzisiaj jest sprawdzian, zupełnie zapomniałam. Jak można było zapomnieć? Wczoraj spędziłam cały wieczór na przygotowaniach. A ja wczoraj byłam na dyskotece i nawet nie pomyślałam o teście. A to wstyd. Znowu dostaniesz jedynkę, rodzice cię ukażą i cały miesiąc nie będziesz mogła wyjść z domu. Max, dasz mi ściągę?
Jeszcze czego? Sama napisz.
Ale ja już nie zdążę.
To twój problem.
Mam nadzieję, że wszyscy dobrze przygotowali się do testu. Wasza ocena na koniec roku będzie od tego zależeć.
Oto wasze zadania. Zaczynajcie. Świetnie, wiem wszystko. Nic z tego nie wiem, co mam robić. Ginny, powiedz, co jest w pierwszym. Oszalałaś? Nie powiem ci. A co jak nauczycielka nas przyłapie? Nie przyłapie. Ginny, przyjaźnijmy się. Trzeba było się uczyć, a nie tańczyć na dyskotece. Nie chcę przez ciebie dostać jedynki. Zdrajca. Max, daj ściągę.
Spadaj, Marta, chcesz, żeby mnie złapała?
No daj ją szybko, nauczycielka nie zauważy.
Nie, ja sam potrzebuję tych ściąg.
Ukończyłeś pierwsze zadanie, nie potrzebujesz już ściągi.
No dobra.
A co to? Znowu liściki? Tak myślałam. Ściągawki. To nie moje. I tak wiem, czyje to. Rozpoznaję je po charakterze pisma. Max, wstawaj. Nie musisz już pisać. Dwójka w dzienniku. Długopisem!
Proszę, tylko nie długopisem!
Dziewczyny, piszcie dalej. A masz jeszcze jakieś ściągawki? I co, jesteście gotowi na sprawdzian?
Wszystko mam tutaj, w telefonie.
Myślisz, że ci się uda?
Już 100 razy to robiłem. Ważne, żeby nauczyciel się nie gapił.
Marta, ty jesteś gotowa? Gotowa jak nigdy. Co, ty w końcu się nauczyłaś? Oczywiście, że nie. O, są tu wszystkie wskazówki. Z tymi sławkami dostanę najwyższą ocenę.
Ta, w ogóle ich nie widać.
No właśnie, nie tak jak twój telefon. Właściwie to powinniście się uczyć, a nie wymyślać jakieś ściągawki.
Ginny, nie bądź nudziara.
Dobra, dzieciaki, nie traćmy czasu. Ten sprawdzian jest naprawdę trudny. Więc do dzieła.
Kurczę, te zadania są naprawdę trudne. Max, dawaj swoje gadżety na moje biurko.
Ale ja nic nie mam.
Myślisz, że od wczoraj pracuję w szkole? Znam wszystkie wasze sztuczki na pamięć. No, no. Dobra, zobaczmy, jakie mamy to urządzenia Bluetooth. Aha, słuchawki. Wiedziałam. Zaraz zobaczymy, kto tu jest taki mądry. Połącz się. A! Myślałaś, że jesteś taka mądra, Marta? Ja po prostu... Mówiłam, nie oszukacie mnie. Znam was na wylot. Zapisujemy. Wizualizacja. Po tym, jak stworzycie mapę swojego życia, będziecie mieli wyraźny obraz tygodnia piekła. Zrozumiecie, gdzie będzie łatwo, a gdzie czekają na was wielkie trudności. Ej, wszyscy na miejsca! Dzwonek jest dla nauczyciela. Jeszcze nie skończyliśmy pisać.
Berek!
Ty gonisz. Oszaleliście? Co wy teraz robicie?
Berek!
Ty gonisz? O, jakbym nie pracowała w szkole, a w przedszkolu, w grupie maluchów. A masz, trzymaj. A masz. Och, kiedy to się skończy? Mam nadzieję, że w przyszłości dzieci będą mądrzejsze. Wszyscy siadają. Dzwonek jest dla nauczyciela. Zadzwonił dzwonek, co oznacza, że nadszedł czas na odpoczynek. I nie ma pani prawa zabraniać nam odpoczynku. Dobrze, będziemy kontynuować na następnej lekcji. Idźcie pobiegać. Och, no znowu siedzą z tymi swoimi gadżetami. Czemu nie pójdziecie pobiegać?
Jesteśmy za starzy na takie dziecinne gry.
Ale i tak, musicie rozprostować nogi. Siedzenie przed gadżetami to nie relaks. Dziewczyny, wy też? No co, tańczymy! Rozgrzewamy się! Te wasze media społecznościowe są takie niebezpieczne, że lepiej nie siedzieć tam zbyt długo. Nasi rodzice mówili nam to już ze 100 razy. Ech. Muszę to wrzucić na Insta. Hashtag najlepszy nauczyciel na świecie.
Ach, znowu zjedli całą pizzę. Masz szczęście, że chłopcy całą ją wyrzucili. Było tam dzisiaj mnóstwo jajek. Fuj, jajka! Ale i tak jestem głodna. Słuchaj, wpadłam do kiosku przed szkołą. Chcesz? Częstuj się. Uwielbiam je, ale mama nie pozwala mi ich jeść. Uważa, że jest tam mnóstwo chemikaliów. Zapomnij, nie powiem twojej mamie. I zobacz, co jeszcze mam. Och, kupiłaś się. Wzięłam jeszcze orzeszki w czekoladzie. Ginny, przypomniałam sobie, zobacz, co jeszcze kupiłam. Oho!
O, dziewczyny, dajcie się napić.
Dobra, ale tylko trochę.
O, dziękuję.
Proszę.
A poczęstujesz mnie krakersem?
Nie za dużo? Napój, a jeszcze teraz krakersy.
A ty co, żałujesz mi?
Idź i sam sobie kup.
Wydałem już całą forsę, jaką dała mi mama.
O, i co kupiłeś?
Gumę do żucia z naklejkami.
Okej, dasz mi gumę, a ja podzielę się z tobą krakersami.
Nic z tego, kolekcjonuję te naklejki.
To wynoś się stąd, chciwcze.
Kto tu jest chciwy? Ona żałuje mi paru sucharków.
Od razu wziąłbyś pół paczki. Co za cham. A ja mu pić dałam. Co, ty kupiłaś jedzenie w stołówce? Tak, wyobraź sobie, że zapomniałam swojego lunchboxa z domu, a strasznie chcę jeść. Nawet nie myśl o jedzeniu tego. Pomyśl, jakie to jest niezdrowe. A jeszcze nasza stołówka. Widziałaś, jaka jest brudna? To na pewno. Poczęstuj się, to chleb pełnoziarnisty. Bardzo zdrowy.
O, Marta, daj się napić, proszę.
Nie ma mowy, to moja Pepsi. I ty i twoje zarazki się do niej nie przykleją.
No proszę, podzielę się z tobą sucharkami.
Fuj, jak można to jeść?
A co złego jest w zwykłych sucharkach?
Zawierają mnóstwo soli wzmacniaczy smaku. Nie da się ich nawet tknąć.
Ja jem i żyję, mam się dobrze.
To na razie.
Jesteście uzależnione od tego zdrowego odżywiania.
Max, odwal się od nas. Masz, Max, częstuj się.
O, dziękuję, Ginny.
Proszę bardzo, a teraz idź i zabierz swoje krakersy. Dobrze, że pozbyłyśmy się tej butelki. Ciekawe, jak długo jeszcze wytrzyma na takiej diecie.
I tak, na dzisiaj mieliście rozwiązać zadanie ze strony 41. Oddajcie zeszyty. Max?
Pies zjadł moją pracę domową.
Pies ją zjadł. Serio?
Tak, odrabiałem lekcję cały dzień. Zapomniałem ją nakarmić, obudziłem się rano, a ona zjadła wszystko.
Ech. Marta, twój zeszyt? Zostawiłam go w domu. A głowy w domu nie zostawiłaś? Jutro masz przynieść pracę domową do sprawdzenia. A ja zapomniałam zapisać zadanie w zeszycie. Myślałam, że nic nie jest zadane. No jasne, nikt nie zrobił pracy domowej. Jeśli to się powtórzy, wszyscy dostaną jedynkę. <clears throat> Dobrze, teraz sprawdzę pracę domową, którą mieliście mi wysłać mailem. Nie rozumiem. Co wy, nic nie wysłaliście?
Przepraszam, wczoraj wyłączyli mi internet. Bardzo chciałem wysłać pracę domową, ale nie mogłem.
Dziewczyny, a gdzie są wasze zadania? Wczoraj nie miałam prądu. Jak wygodnie, już drugi raz w tygodniu. To nie moja wina, że na naszej ulicy trwają remonty. Ginny, a co z tobą? Mieszkamy z Martą na jednej ulicy. Ja też nie miałam prądu. Następnym razem nie przyjmę takich wymówek. Znacie prąd, internet, gdziekolwiek chcecie, ale macie mi wysłać pracę domową. A o internecie mobilnym pewnie nie słyszeliście. Strasznie dzisiaj nudno w szkole. Nawet nie mów.
Dziewczyny, zróbmy jakiś żart nauczycielce.
Żartujesz? U dyrektora dawno nie byłeś?
Teraz nas nie ukarze.
No, pobawmy się, i tak nie ma nic do roboty.
Patrzcie, położymy jej to na krześle. Jak usiądzie, to będzie krzyk. Będzie śmiesznie.
Myślę, że to przesada.
To za to, że na ostatniej lekcji postawiła nam dwójki.
Dawaj, Max, ty je położysz, a ja będę czuwać. Uwaga, uwaga, nauczycielka! Dzieci, dzisiaj mamy bardzo ciekawy temat. Przygotujcie długopisy i zeszyty. O! Oj! A! Ech. Kto to zrobił? Myślicie, że to zabawne? A może to ktoś z klasy B? Nie, jestem pewna, że to był któryś z was! Albo się przyznacie, albo cała klasa pójdzie do dyrektora. Max. Wiedziałam. Max, idziesz do dyrektora!
Zdrajczynie!
No, pa, powodzenia. Powodzenia.
Hej, wymyśliłem fajny żart dla nauczycielki.
Jestem przeciw okrucieństwu.
Nie jest to okrutne, po prostu przez chwilę mnie nie będzie.
To ciekawe, co to za żart?
Dobra, mam telefon.
Tak, a gdzie Max? Nie wiemy. No cóż, to zaczniemy lekcję bez niego, czy poczekamy? No, po co na niego czekać? On i tak niczego nie słucha. To prawda, no to zaczynamy. I tak, sztuka wywierania wpływu. Halo? Kto mówi?
Halo, to firma Super Podróż. Wygrałaś podróż dookoła świata.
Podróż dookoła świata? Zawsze o tym marzyłam!
Wystarczy, że w ciągu godziny odbierzesz swoje bilety w naszym biurze.
A gdzie to jest?
Nasz adres to ulica Kościuszki 15.
To na drugim końcu miasta. A ja mam teraz lekcję. A nie mogę wpaść później?
O nie, jeśli nie przyjedziesz, wybierzemy innego zwycięzcę.
Nie, nie, przyjadę. Zaraz będę. Dziewczyny, posiedźcie cicho beze mnie. Tak, jasne. Bez obaw, będziemy bardzo, bardzo cicho.
O.
Max, musisz więcej ćwiczyć. Twój udawany głos jest do niczego. Siadaj na miejsce. Co za przegryw. Masz szczęście, że mam dzisiaj dobry humor i nie mam zamiaru cię za to ukarać.
Naprawdę dziękuję, jest pani najlepszą nauczycielką.